Cześć, tutaj zgredek kropka P L i dzisiaj e, nie zagramy sobie e, niestety w Minecrafta, tylko będzie to mm, odcinek, prolog e, z E-Nieznajomym.
No tak, właśnie.
I tak, jest to...
Mamy taką tutaj śmieszną mapkę. I będziemy sobie na nią, na niej grali.
No właśnie, e, premiera będzie tak za, za dwa dni. Mm, zależy kiedy to, mm, zależy kiedy to otrzymacie. Otrzymacie to pewnie w, we, we wtorek rano. E, ale no dobra, albo nawet w poniedziałek. E, dobra. E, także te, ja wrzucę numer, to znaczy link do kanału nie, Nieznajomy. Nie wiem, co on ma tam jeszcze do powiedzenia, ale dobra. Tak, to jest Floating Survival. Mamy tutaj kilka biomów. Biom, biom wodny, biom śnieżny i no i tego typu. Także my tutaj będziemy sobie grali. Mm, jeszcze przeczytam wam zasady, ale najpierw zobaczymy, co mamy w skrzynce. E, te rzeczy mamy w skrzynce. Mm, no i to dla nas będzie, to jest akurat jak dla nas. I
Ale zabierać je będziemy dopiero po.
właśnie.
No, w pierwszym odcinku.
Właśnie, teraz ty tutaj tańcz, a ja będę, mm, nie wiem, ja będę czytał zasady.
I prolog będzie tylko na kanale Zgredka.
No właśnie.
Bo zapomniałem włączyć nagrywania.
<laughs> Także e, tak, challenge. E, make a cobblestone generator, make a wheat farm, make a melon farm, make giant red and brown mushroom, make a cactus farm, make a, a house with four window and six bookshelf, make a red farm, op, op, co on tu napisał? Dobra, nieważne. Make an iron pickaxe, make ten bread, make ten mushroom stew, make a diamond block, climb to uh, the tree canopy, make a tree house, uh, build a mob spawner i tego typu. Link do tego, uh, do zasad i do tej mapy macie u mnie w opisie. Tak więc, żeby... O, już się zabił. <laughs> Żeby nie przedłużać... Um, żeby nie przedłużać, to... No to już kończymy nagrywanie i widzimy się niedługo w tej i z lepszym głosem, bo muszę jeszcze pomajsterkować z tym, z nagrywaniem w dwóch, dwie osoby. Tak więc yy, tak, my się widzimy niedługo. Nie bij mnie. E, tak więc my się widzimy niedługo i komentujcie, subskrybujcie, e, zielony magiczny guziczek i do zobaczenia.
Zielony?
No to jest, lubię to, łapka, wiesz, tak, łapka.
A, no dobra.
Dobra, tak więc my się widzimy y, za jakiś czas i do zobaczenia.
I nara.